Siemaneczko, nie? Witajcie w moim kolejnym odcinku. Kurwa, potknąłem się od belkę, kurwa. No. Kurwa, kątownik potrzebuję. Już, kurwa. Zaraz mi przygotują kątownik. Ale patrzcie, co tu, kurwa, jest do chuja. Tu normalnie jest gokart, kurwa. Ale zabaweczka fajna. Czterosów. Normalnie, kurwa. W automacie. Kurwa, linkę ma wyrwaną. Takie zabaweczki tu, kurwa, są normalnie. Kurwa, jakiś potwór jedzie. Tam jest fajny laser, kurwa, wielki. Właśnie, kurwa, prezesa się zapytam, ile będzie chciał za wycięcie na laserze tego, kurwa. Z nierdzewki, kurwa, patokołcza, kurwa, normalnie. No, tu mają normalnie ten wędzarnię. Też se sami zrobili, bo to jest zajebista firma, ROKATTER, polecam ją. No, tu ładnie rurki, kurwa. Pokażę wam laser, kurwa, jaki mają zajebisty. No, tu mają, kurwa, te rolki, kurwa, żeby takie, kurwa, rury robić wielkie. A tu jest, kurwa, laser do chuja. No, i tu mi ładnie wytną, kurwa, patokołcza, kurwa. Normalnie. No, to wszystko laserem wycinane było, nie? Patrzcie, jaki on jest wielki, kurwa. Taki, kurwa, wyjebany. No. Tu jakieś giętarki, takie tam pierdoły, kurwa. No. Dobra, to by było na tyle, kurwa. Patocoach, kurwa, serdecznie pozdrawia. O, tu coś wycinali, kurwa, renifera, kurwa. Zająca. Koko! <laughs> Wycięli, kurwa, koko. No, 6,9 normalnie. I gdzie jest, kurwa, Koko? A nie, to renifer przewrócony do góry nogami, kurwa. No, dobra. Patocoach serdecznie pozdrawia. No. I pozdrawiam firmę ROKATTER. Normalnie.